dwadzieścia dwie minuty będzie godzina ósma.
Nie, nie, sam, nie mogę się doczekać. <laughs>
Ale zobacz, bo już, już się coraz jaśniej robi za nami.
No, ale najbardziej nie mogę się doczekać na tą Wigilię, nie? Bo dzisiaj pościmy, a jak będzie Wigilia, będzie się naj... Ojej, a będę jadł dzisiaj.
O, grypka.
Się rzucisz na tą masę.
Będę taki jeszcze bardziej okrągły. <laughs> Mam, tak, mam, no, mam takie
<laughs> Szczęśliwy.
A, jak księżyc w pełni.
postanowienie, żeby być jeszcze, no, każdy ma jakieś postanowienie w święta, prawda?
Brawo.
A ja mam takie, żeby być jeszcze bardziej okrągły.
A zaczniesz od karpia czy od pierogów?
Tak. <laughs>
<laughs> Tak.
Tak.
<laughs> Od wszystkiego.
A co pan dzisiaj zje? Tak.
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 Witamy się z państwem. Bardzo nam przykro, że najlepszy moment naszego programu mamy jeszcze przed sobą.
Mhm.
Bardzo, no.
No ale...
Piękny.
Ale cieszymy się, że spędzimy go z Darkiem Wrzoskiem.
No właśnie, bo do tanga trzeba czworga.
Cieszymy, no.
Tak jest.
O, to o mnie było. Dzień dobry. Nie wiedziałem.
Witaj, bracie, witaj.
Cześć, Darku.
<laughs> Zależy jakie tango.
Poprawiałeś się tutaj, proszę pana.
Tak, tak, właśnie ja zawsze się poprawiam i tylko czekam, aż mnie
Sprawdzasz, ile
Bo miejsce,
pokażą przez
jeszcze można ci... Ile,
bardzo dużo miejsca jeszcze jest tutaj,
przypadek.
ile masła wejdzie jeszcze?
tak.
Ile masła wejdzie.
Nienagannie wygląda. Darek zawsze nienagannie wygląda.
Wczoraj kupiłem cztery kostki sztabki masła kupiłem wczoraj na święta.
To jest... Uuu.
A, a,
Tak, z
Oszalałem.
a
rezerwy tej
Oszalałem.
masa makowa?
narodowej.
Masę makową robiłem też.
Wypłata była, czy... Była wypłata, czy chwilówka?
Chwilówka.
Chwilówka.
Na masie makowej.
Chwilóweczka. No.
No dobrze, no dobrze, proszę pana, no to...
Na masie makowej. Tak, dokładnie. Czyli co, pierogi dzisiaj, tak? Będą jedzone, ale z czym?
Tak.
Wszystko.
Nie z mięsem.
Tak.
Z niemięsnym mięsem.
Tak.
Tak.
Z mięsem, proszę pana, po tej, no, yy, proszę pana, po północy.
Jeżeli chodzi... No,
Mhm.
A myślałem, że z mięsem z królika.
na pytanie, czy zje pan, odpowiadam tak.
Mówisz zupełnie jak moja rodzona żona. Kawę czy herbatę, kochanie?
O, tak.
Tak.
O, i musisz trafić.
No to ją kocham.
Pozdrowienia dla żony, pozdrowienia.
Pozdrawiam.
Słuchajcie, ja tylko jeszcze chciałem zapytać, bo mój wydawca ma dzisiaj imieniny i pytanie, czy wy go mieliście w swoim wykazie imienin, bo, szanowni państwo, dzisiaj Adama i Ewy jest.
To prawda, Adasiu, wszystkiego najlepszego.
To są osoby, którym najrzadziej są składane życzenia na świecie.
Czy wydawca ma, wydawca...
Naprawdę?
Wszyscy składają sobie życzenia, a pamiętają o Adamie Ewie?
No bo wszyscy tak.
O
No,
No.
matko.
Bardzo rzadko.
mówiliśmy.
No słuchaj, jakbyś tak, yy, wiesz, takiego bałaganu narobił na wszystkie
Wszystkim Adamom i wszystkim Ewom i naszego Adasia
Daj
pokolenia.
ściskamy.
spokój.
No, jeszcze, bo, no nie, czy, czytaliśmy, czytaliśmy.
To i by zapomnieli o tobie. Dlatego mam Dariusz. I szukam świętego Dariusza. Do dzisiaj nie wiem, znacie?
O, święty, nie, jest święty Dariusz chyba.
Józef ma jeszcze imię i Tarsylia.
Józef mam na trzecie.
Wszystkiego najlepszego, pani Tarsylio.
Tarsylia.
No.
To może nie Adamowi, ale Tarsylii złożył.
<laughs> Adamowi też.
Ale Adamowi też.
Tarsylię znam, wiecie? Taką siostrę. Ona jest naszą fanką, codziennie nas ogląda.
Siostra Tarsylia?
Siostra Tarsylia?
Tak, i was pozdrawia bardzo często, co
Siostra Tarsylio! O,
Tarsylio,
poniedziałek.
ściskamy
Słuchajcie,
pozdrawiamy.
serdecznie.
nie, ja jeszcze, ja już czytałem, czytałem przed szóstą, że jeszcze imię ma Delfin i mi takie do głowy przychodzą niemądre, że bu, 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 bu.
No patrz, jak się dużo człowiek wy...
Nie, to nie mądre, nie zrobię tak, nie, no bo w telewizji by to pokazał, bu, bu, to nie, potem by się naśmiewali z nas,
<laughs> No po co? Ty to, to uznaliby nas za
Ty głodny
nie?
niepoważnych, no.
jesteś już, nie?
<laughs> No.
Coś mu trzeba wrzucić, tak będzie robił. Bo, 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 bo.
Nie, jakbym tak zrobił, to by się naśmiewali z nas. Nie, nie, nie róbmy tak.
Gdyby ktoś chciał kupić dzwonek z delfina, to jest szansa, że trafi on na stół do Sławka.
Ale był taki piosenkarz kiedyś.
Sławek dzisiaj nagrywa przez telefon.
Iwan i Delfin był.
Nie, nie róbmy tak. Nie, bo jesteśmy... Nie, bo by to wyemitowali w telewizji, by były kłopoty potem, no.
Był kiedyś Iwan i Delfin.
Słyszałeś to?
Tak?
No i teraz sam Iwan
No taki śpiewał.
No.
Tak,
występuje, bo delfin
Tak,
bo te...
zaginął.
oczywiście, no.
Przepraszam, ja mam pytanie, czy my jesteśmy na antenie już w tym
Delfina mamy my.
Nie, no skąd?
momencie?
Nie, co ty, to jest, wiesz...
Nie, nie, dobrze.
By były, jakbyśmy byli na antenie, to by były nieprzyjemności.
Nie.
Na
To dobrze.
Krzyczeliby na nas, że znowu pleciemy głupoty.
pewno by ktoś, na pewno ktoś by nam powiedział, no.
No.
Mhm.
Ale sami się
No.
Bo ja bardzo często na ucho nie słyszę.
zreflektujmy.
My też, wiesz, to już ten wiek.
No wiesz, już w tym wieku to jest szansa, no.
To jakby ja jestem tu seniorem.
Ale jakbyś chciał, to możesz przećwiczyć serwis.
Podkręć sobie aparat.
Dareczku, Dareczku,
Aparat sobie podkręć.
Mam już, mówcie do mnie, jest dobrze.
wprowadź, wprowadź element powagi do, do naszego spotkania dzisiaj.
Właśnie nie wiem, czy wprowadzę element powagi, ale ucieszę na pewno wszystkich jeszcze
Mhm.
Mhm.
bardziej, a szczególnie dzieci.
O!
O, no zobacz, jak się cieszymy.
No was też w sumie. Pokażmy, proszę uprzejmie. Szanowni Państwo, Święty Mikołaj wyruszył z Rovaniemi w Finlandii już.
O ja!
I gdzie jest teraz
Gdzie jest?
Gdzie jesteś?
nasz Święty Mikołaj?
Zobacz tam te czerwone sanie.
Cóż to jest? To jest chyba nad Rosją teraz. O, to tam same
Nie, tam gdzie na Rosję?
Ja pod
Tak, nad
niegrzeczne dzieci są.
Wa...
Rosją?
Ale to szybko przyleci do
Mi
Same niegrzeczne
nas.
Mikołaju,
dzieci przeleci szybko, tak.
Szybko przyleci.
Mikołaju, ja pod Warszawą, Mikołaju.
A nie możemy tej mapy w globus zamienić, bo ja nie umiem z
Do Warszawy doleci przed szesnastą.
No.
takiej mapy czytać.
To te czerwone saneczki takie yy,
Ej, dobra, Karol, cicho, leci do nas.
Obiecałem dzieciom, że przed szesnastą będę.
Dobra.
leci.
Leci do nas, no.
Ale fajnie.
No.
Prawda? Już wyruszył z tymi
No super, bo to można śledzić,
Będzie, będzie
prezentami.
tak, to prawda.
u nas.
Przy, przyleci. Tak,
No.
Będzie, no.
z karpiem, z delfinem.
Tak.
Ja się kręcę. Ale czad.
Zacząłbym ten serwis już, bo nie wiem już, do czego my dążymy.
Zaczynaj. <laughs> Zaczynaj, Darek.
Nie krępuj się coś ty.
Zacznij.
Dobrze. To wy sobie odpocznijcie przed pracą, przed Wigilią, bo ciężkie dzisiaj chwile mogą
Mhm.
Ciężkie, ciężkie.
być wieczorem. Czy to po dwunastej już?
Tak.
Tak, tak, dobrze, tak, to ja serwis zacznę.
Tak.
Szanowni Państwo, a zaczniemy od Watykanu. Jak Wigilia Bożego Narodzenia i Święta Bożego Narodzenia przed nami, to trzeba wspomnieć o tym, że już dzisiaj, punktualnie o dziewiętnastej, papież Franciszek zainauguruje Rok Święty w Kościele Katolickim. Symbolicznie otworzy drzwi święte właśnie w Bazylice Świętego Piotra. Taki Rok Święty jest ogłaszany raz na dwadzieścia pięć lat. Ćwierć wieku temu drzwi święte w Bazylice Watykańskiej otwierał Jan Paweł drugi.
Jedno z najważniejszych wydarzeń Kościoła rzymskokatolickiego, Rok Święty, rozpocznie się w Wigilię Bożego Narodzenia, kiedy papież Franciszek oficjalnie otworzy drzwi Bazyliki Świętego Piotra.
Jubilees are special.
Jubileusze są dla katolików czasem przebaczenia, odpuszczenia grzechów, pewnego rodzaju doświadczania Bożego Miłosierdzia na całym świecie.
Wcześniej święte drzwi Bazyliki Świętego Piotra zostały uroczyście opieczętowane. Podczas ceremonii rozebrano ceglany mur, który symbolicznie zamykał drzwi od ostatniego jubileuszu. Za murem znajdowała się metalowa skrzynka zawierająca specjalny klucz do świętych drzwi.
Ojciec Święty będzie chciał kontynuować tradycję oddłużania. Podczas jubileuszu roku dwutysięcznego Watykan promował wysiłki mające na celu umorzenie stu trzydziestu miliardów dolarów długu krajów najbiedniejszych.
Papież Franciszek, który właśnie skończył osiemdziesiąt osiem lat, jest przeziębiony. W związku z niskimi temperaturami w Rzymie i napiętym grafikiem Ojca Świętego w ostatnich dniach ograniczono jego aktywność.
Cóż, jestem taka szczęśliwa, że przynajmniej widzimy go na ekranie, że może siedzieć w swoim pokoju, gdziekolwiek jest.
Es una situación triste.
Życzę mu powrotu do zdrowia. Z całego serca mam nadzieję, że to tylko przeziębienie. Zbliża się jubileusz, więc wysyłam mu mnóstwo miłości.
Jestem przygnębiona, ale tak samo gdy my jesteśmy chorzy, nasi bliscy martwią się o nas. To samo my czujemy w stosunku do papieża.
Nadchodzące dni będą szczególnie intensywne dla Franciszka, ponieważ oprócz regularnych nabożeństw bożonarodzeniowych papież weźmie udział w inauguracji Roku Świętego w Wigilię Bożego Narodzenia dwudziestego czwartego grudnia.
I teraz przenosimy się z Watykanu do Libanu, do kościoła Matki Boskiej Fatimskiej w, Beru- w Bejrucie, bowiem w pierwszy dzień świąt Bożego Narodzenia wyjątkowy koncert, a o szczegółach opowie Państwu Maksymilian Maszenda, nasz specjalny wysłannik, który jest na miejscu i śledzi przygotowania.
Wyjątkowy czas w roku, święta Bożego Narodzenia i wyjątkowe miejsce. Bejrut, Liban, kraj doświadczony cierpieniem i wojną, kraj, dla którego te święta to poszukiwanie nadziei, nadziei na pokój, nadziei na normalność, na powrót do tego normalnego, spokojnego życia, którego tutaj tak bardzo od tak dawna brakuje. Stąd też ten wyjątkowy koncert transmitowany dziś wieczorem o godzinie dwudziestej przez naszą telewizję, przez telewizję Republika. Po raz pierwszy w historii nie tylko naszej stacji, ale po raz pierwszy w historii telewizji w naszym kraju w ogóle. Transmisja z Bejrutu, koncert kolęd w wykonaniu libańskich artystów, którzy zaśpiewają kolendy libańskie i polskie w naszym języku. To naprawdę koncert niezwykły, na który już teraz serdecznie zapraszamy, a cel jest też szczytny, dlatego że można pomóc ludziom wykluczonym, ludziom z niepełnosprawnością, którzy na co dzień tutaj w Libanie zmagają się z ogromnymi problemami, spotęgowanymi jeszcze przez ten kryzys gospodarczy i przez wojnę, którą obserwowaliśmy tutaj przez ostatnie tygodnie i przez miesiące. Każdy może pomóc. Zapraszamy już dziś do oglądania tego wyjątkowego koncertu stąd z Bejrutu o godzinie dwudziestej z kościoła Matki Bożej Fatimskiej w Bejrucie, tylko na antenie naszej stacji, oczywiście w Telewizji Republika. Zapraszam z Bejrutu, Maksymilian Maszenda.
I już teraz wracamy do Polski. Schodzimy na ziemię, szanowni państwo, bowiem tegoroczne święta będą bardzo drogie, chyba najdroższe w ostatnich kilku latach. A żeby tego było mało, to bardzo wiele osób traci również pracę lub straci ją od stycznia. Mowa między innymi o kilku państwowych spółkach P K P Cargo i Poczcie Polskiej.
Hey Siri. Mhm.
Wysokość cen spowodowała, że część osób musi zrezygnować z niektórych produktów. To właśnie masło z uwagi na swoją cenę stało się dobrem luksusowym.
Każdy na bazarze, kto z kim jest jakaś rozmowa. Ceny, jakie to drogie. No są wyższe niż w zeszłym.
Cena masła przekroczyła już dziesięć złotych, a to przecież nie jedyny artykuł z tych podstawowych, za który musimy zapłacić więcej. A na święta kupujemy nie tylko masło. To przecież chleb, jajka, ryby, wędliny czy warzywa. Za te same artykuły spożywcze musimy zapłacić nawet o trzydzieści pięć procent więcej niż w ubiegłym roku.
Nie, to jest wszystko drogie. <laughs> Nic nie jest taniego. A przed świętami jeszcze droższe.
Wraz z końcem marca tego roku przestał obowiązywać zerowy V A T na żywność, który został wprowadzony drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zerowa stawka obejmowała podstawowe artykuły spożywcze, takie jak owoce, warzywa, mięso, nabiał i produkty zbożowe.
Warzywa trzydzieści do czterdziestu procent w zależności od produktu. Jabłka też kilkanaście procent do góry. Mamy do czynienia z potworną drożyzną. Te święta Bożego Narodzenia, mówię to z pełną odpowiedzialnością za każde słowo, będą najdroższymi świętami ze wszystkich, które do tej pory były. Ludzi będzie stać na mniej niż do tej pory. Ludzie zaczynają zaciskać pasy.
Prognozy na przyszłość nie napawają optymizmem, bo według najnowszych danych Głównego Urzędu Statystycznego w Polsce rośnie bezrobocie. Na koniec listopada zarejestrowano siedemset siedemdziesiąt pięć tysięcy bezrobotnych, co oznacza wzrost o dziewięć tysięcy w porównaniu z ubiegłym miesiącem. Mimo dość ponurej rzeczywistości Polaków, święta to czas, który przypomina nam o wartościach wykraczających poza kwestie materialne. Choć ceny rosną w górę, a wielu Polaków zmaga się z niepewnością dotyczącą jutra, warto zatrzymać się na chwilę i docenić te momenty, które możemy spędzić razem z bliskimi. Aleksandra Gołda, Republika.
A się zapatrzyliśmy.
A gdzie?
A właśnie, a na, naszą artystkę, a nie, najpierw na artystkę, która wystąpi na wystrzałowym Sylwestrze z telewizją Republika,
A na pana posła. Pani
Aleksandra Gołda.
Aleksandra Gold.
redaktor Gołda będzie tak?
O, oczywiście, będzie
No,
Co wy opowiadacie?
śpiewać. No tak, pięknie śpiewa, więc zapraszamy Państwa serdecznie.
no pięknie śpiewa.
A u nas już Mariusz Gosek z Prawa i Sprawiedliwości.
Prawo i Sprawiedliwość, panie pośle, yy, będziemy
Witam serdecznie.
Dzień
rozmawiać, yy,
Dzień
dobry, witamy
będziemy,
dobry.
serdecznie.
I potwierdzam, że pani redaktor Aleksandra Gołda pięknie.
poprosimy pan,
Ładnie. Pan też słyszał? To matko, to ja nie słyszałem, no.
No widzisz, to taki niepoinformowany.
Słyszałem, pięknie gra też na pianinie.
panie pośle, będziemy rozmawiać yy, też o Sylwestrze, ale chciałbym, żeby pan zobaczył razem z nami pewien materiał przedsylwestrowy <laughs> i go
O, to
No, taki około świąteczny.
skomentujemy. Około świąteczny
około świąteczny.
Około świąteczny.
materiał. Dużo pięknych słów pada.
To była Wigilia Sylwestra.
Tak.
<laughs> Dużo pięknych, krzepiących słów padło w stronę dziennikarzy <laughs> imienia Adama.
Imieniny Adama.
Zobaczmy. No.
Gdyż robicie to, za to za to pieniądze dostajecie.
Ale chcieliśmy się zapytać, co to było za spotkanie?
Politycy z dziennikarzami się bawią, to jest okej?
Za to dostajecie pieniądze, a za pieniądze nie niszczy się innych ludzi.
Tak wygląda niezależność mediów? Tak wygląda niezależność mediów? Pan zawsze był orędownikiem wolności mediów, wolności słowa i spotkań z politykami również.
I dalej jestem wolności mediów orędownikiem, ale wy jesteście kutasami.
Ale co, no politycy,
Dziękuję.
Ale dlaczego? Dlaczego pan tak nieładnie się wyraża?
politycy piją razem z dziennikarzami i to jest okej?
To jest bardzo ładne słowo.
A tu jakaś zasłona, parasolka, czarny protest, czarna parasolka, jak rozumiem?
Żałośni, żałośni jesteście, ale macie świadomość, że jesteście żałosnymi dupkami, co?
Ale...
Podniecać się zwykłą yy, bożonarodzeniową imprezą? Jakieś dziesiątki w Warszawie albo i setki?
I na tym niezależność mediów polega, tak?
Jak Jesteście państwo takimi kurwami jak za czasów Urbana Jaruzelskiego.
A co to ma wspólnego z mediami?
A nawet gorszymi.
No ale to... No wystawia pan sobie świadectwo właśnie.
To był pana przyjaciel.
Ale to to wasi, można powiedzieć, współpracownicy, no. O swoich znajomych tak mówicie? My yy, w Magdalence wódki z nimi nie piliśmy. W przeciwieństwie do co po niektórych.
Zastanawiam się, jak małe fiuczki trzeba mieć, żeby się podniecać takimi pierdołami, jakimi wy się podniecacie.
Bo nie byliście zaproszeni.
To była jedna z setek e, imprez bożonarodzeniowych,
Nieładnie. Nieładnie.
Dniowych.
ale życzenia, no życzenia są
I bardzo dziękujemy za to życzenia złożone. <laughs>
Ale czy, czy ja wyglądam jakoś żałosnego?
no takie bardzo wyszukane, powiedziałabym.
No.
<laughs> Nie, naprawdę.
Wszystkie części ciała były prawie wymienione.
Tam poszło.
I przód, i tył. No bardzo
Anatomia
Panie pośle,
dziękujemy.
przeanalizowana u Gwardyńskiego od stóp do głów.
panie pośle, nielegalnie przejęta telewizja biesiaduje z politykami, a przyłapani na tym biesiadowaniu uciekają, zmykają przedświątecznie, życzą strasznych historii nam.
No dokładnie tak. dwudziestego grudnia mieliśmy rocznicę nielegalnego przejęcia telewizji publicznej. To wtedy zostały złamane, złamane ustawy o Krajowej Radzie Radiofonii i Telewizji i Radzie Mediów Narodowych.
Wyłączenia sygnału.
Wcześniej podjęta była uchwała na sali Sejmu, która w istocie nic nie znaczyła, natomiast miała być taką podstawą prawną, tak jak Tusk to rozumie, do tego, żeby wpaść do tej telewizji z silnymi paniami, w, w, panami w obstawie też policji, wyłączyć sygnał jak za e, czasów słusznie minionych i w sposób brutalny, przestępczy e, przejąć media publiczne, e, wskazać też należy, że to jest infrastruktura krytyczna, także to jest w ogóle bardzo poważne przestępstwo, bo to jest zamach na e, instytucję, która w tym zakresie stanowi o bezpieczeństwie państwa polskiego. W tym zakresie też złożyliśmy zawiadomienia. Oczywiście jak wszystkie, które składamy, są umarzane, ale robimy to po to, żeby później do tych spraw wrócić i na przesłance artykułu trzysta dwadzieścia siedem K P K, ja wskażę tylko, że to jest każda istotna kwestia, która pojawia się w postępowaniu, na, że, na podstawie którego można wzruszyć dana, dane zawiadomienie, będziemy to robić.
Panie pośle, ja pamiętam, jeszcze tylko jedno pytanie, jeżeli pozwolisz.
Panie pośle,
Ja pamiętam, panie pośle, jak Tusk mówił, że dwa miliardy złotych, które idą na telewizję Kurskiego, będą przeznaczone na onkologię. Telewizji Kurskiego nie ma, jest nielegalna telewizja, nielegalnie przejęta, telewizja w likwidacji i ta telewizja dostała już chyba trzy i pół miliarda. To znaczy Tusk ma taką kiepską pamięć, czy może manipuluje, czy może okłamuje znowu, czy może... O co tu chodzi?
Znaczy Tusk, Tusk jest niezwykłym cynikiem, to chyba już wszyscy widzą po roku tych rządów, a e, kto nie wierzył, to zobaczył. E, I w istocie to już chyba nawet trzy miliardy siedemset, bo tam jeszcze jest jeden aneks podpisany. E, Premier Tusk tutaj dba o telewizję w likwidacji, natomiast to jest też niezgodne z ustawą o spółkach prawa handlowego, no bo spółkę w likwidacji w istocie prowadzi się w ten sposób, żeby spłacić tych wierzycieli, którzy są dookoła. Ona jest dotowana i przynosi straty. No przecież ona gruchnęła, jeżeli chodzi o oglądalność, jeżeli chodzi o rynek reklam, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o całość tego, czym zajmowała się telewizja publiczna.
Kryminał, kryminał.
Zwyczajnie z dnia na dzień to był koniec tej telewizji publicznej i to będą mroczne czasy. Te czasy zapiszą się w historii. To wtedy prezes Matyszkowicz tłumaczył to prezesowi, to znaczy mówił to do prezesa Kaczyńskiego, że, że to są mroczne czasy historyczne, że będą się o tym w przyszłości dzieci uczyły w podręcznikach do e, historii. Za to grozi odpowiedzialność karna z artykułu sto dwadzieścia siedem kodeksu karnego dożywotnie pozbawienie wolności. To jest zamach na instytucję państwa publicznego, infrastrukturę krytyczną.
Panie pośle, pan dwudziestego, dwudziestego grudnia ubiegłego roku był tam na miejscu, widział wszystko to, to z bliska, byliście także na dziesiątym czy też na jedenastym piętrze.
Takie zawiadomienie złożyliśmy też.
Z perspektywy czasu tych dwunastu miesięcy obserwacji tego, co się wydarzyło, mieli Polacy odzyskać telewizję publiczną. No, widzimy, jaką ją odzyskali, gdzie politycy, biznesmeni i władze przejętej telewizji spotykają się dzisiaj. No, na czele tego spotkania stoi Adam Michnik, który, jak widać, ma dalej wpływ na to, co, co się dzieje i jaka, jaka prawda sączy się z tej, z tej telewizji. Jak to możliwe, że po, po tej samej, właściwie po dwóch stronach stolika usiądą ludzie, którzy przed chwilą ze sobą balowali i pili wódkę?
No to jest medialny reset. Wrócili dokładnie ci, którzy kiedyś byli. Oni ci siedli ponownie już przy tych stolikach suto zastawionych, biznes, dziennikarze, politycy i kontynuują ten moment, który musieli przeczekać, takiego uśpienia też, no bo to były czasy trudne dla nich, gdzie polska telewizja się rozwijała, telewizja publiczna rozwijała się, ale no, na szczęście jest Dom Wolnego Słowa, jest Telewizja Republika. Proszę zwrócić uwagę na te wydarzenia dwudziestego grudnia, do których pan redaktor nawiązał. No, gdyby nie Telewizja Republika, gdyby nie dzielni, użyję tego słowa, redaktorzy, bo przecież tam się wszyscy narażali, no tam dochodziło po prostu do, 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 do starć z tymi silnymi pania, panami, to, to przecież nikt by tych obrazków nie widział do dzisiaj. Ja wchodziłem wtedy do gabinetu pana Mateszkowicza, też zostałem gdzieś tam zgnieciony, ale nie, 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 nie składałem żadnego zawiadomienia. Zawiadomienie o uzasadnieniu możliwości popełnienia przestępstwa złożyła pani Joanna Borowiak, która to pani poseł została poturbowana wręcz przez Tego mężczyznę, ślady miała na, na swoim ciele, interweniowało pogotowie. To była sytuacja niesamowita. No później zostaliśmy zamknięci na tym jedenastym piętrze. Oczywiście ja się tu nie żalę, tylko mówię, jak to wyglądało w, w tym obrazku, który widzieliśmy.
Czy w świetle tych wydarzeń, które pan...
To były, to, i później ten premier Morawiecki, który wchodził jeszcze z ochroną S O P u i policja, i uderzający drzwiami policjant premiera Morawieckiego po plecach, to zwarcie Służby Ochrony Państwa z policjantami. Rozmawiałem z jednym z dowódców, ich było kilku tam w tym kordonie, który mnie rozpoznał, bo jestem też członkiem i byłem w zeszłej kadencji Sejmu Komisji Kontroli Państwowej, Spraw Wewnętrznych, Administracji Sprawiedliwości Praw Człowieka i nie chcę ujawniać też danych tego wysokiego stopnia funkcjonariusza publicznego, ale powiedziałem, panie, panie przewodniczący, to jest koniec, mówi, ten obrazek przejdzie do historii, żeby Służba Ochrony Państwa szarpała się z policją, to jest coś niebywałego. Policja jest od tego, żeby wspierać Służbę Ochrony Państwa, a nie wchodzić z nią w starcie. Nie wiem, co tu się dzieje, jest mi wstyd. Ten pan już odszedł ze służby policji.
Czy te okoliczności, o których pan mówi, możliwe, że znajdą się w raporcie węgierskiego rządu na temat praworządności w Polsce?
W mojej opinii tak. Według jakichś wstępnych informacji, o których na pewno pierwszy będzie poinformowany Dom Wolnego Słowa, żeby móc przekazać tą oczywistą prawdę, no bo kartel medialny trzeciej R P oczywiście nie przekaże faktów niewygodnych dla społeczeństwa i tej prawdy, te zdarzenia się znajdą. To zwróćmy uwagę, że to, co zrobił Donald Tusk, ten zamach, pierwszy zamach, jaki dokonał, to właśnie na media publiczne, z użyciem podpułkownika Bartłomieja Sienkiewicza, który brutalnie miał zrealizować tą misję, te słynne sto osiem minut, pani notariusz, która sporządziła kilkanaście aktów, później musiała gdzieś tam wyjechać do Ameryki Południowej i dopiero wróciła, jak to postępowanie zostało umorzone, ale jeszcze wtedy prokuratorem był pan Dariusz Barski, była zabezpieczona książka Wejść, wyjść, wszystko wskazywało na to, że niestety no, to będzie trudny czas dla e, tych wymienionych państwa, więc e, trzeba było siłowo później wejść do prokuratury i zablombować gabinet prokuratorowi krajowemu.
Nic się nie stało. Nic się nie stało.
To były zdarzenia, które jako żywo no, wpisują się w e, te, które są penalizowane w kodeksie karnym jako próba dokonania zamachu stanu na ustroju e, państwa polskiego. Dlatego też takie zawiadomienie składaliśmy w każdej tego typu sytuacji. Ja, w mojej opinii, w mojej ocenie ten raport, to, to, przepraszam, to się znajdzie w raporcie tym węgierskim, bo rząd węgierski będzie publikował raport dotyczący stanu praworządności w Polsce i też to jest bardzo ważne, że dwudziestego stycznia pan prezydent Donald J. Trump będzie już zaprzysiężony do urzędu prezydenta, nie został zaproszony Donald Tusk, nie został zaproszony też Łukaszenka, Putin i inne osoby. Został zaproszony pan premier Morawiecki, został zaproszony pan europoseł Dominik Tarczyński. Oni tam będą też. Ja nie ukrywam, bo ktoś nam mówi, że my donosimy. My nie donosimy. To, proszę państwa, jest wszystko w internecie. No to można przeczytać w internecie. Jeżeli ktoś myśli, że w Stanach Zjednoczonych nie ma internetu, że to, co Donald Tusk pisze o O Donaldzie Trumpie, czy pisał w internecie, to gdzieś tam zginęło, że nie ma ambasad, które jedną z takich podstawowych zasad, to nie jest żaden wywiad biały, ewentualnie taki osintowy przegląd mediów przekazywania, przecież temu służą ambasady. Oni później oskarżali nas jako polityków, że coś donosimy do Stanów Zjednoczonych. No sami piszą takie głupoty o panu prezydencie Trumpie, jak to, że zresztą Tusk to powiedział, to jest znamienne, że mm, otóż on ma informację, że e, czy Donald Trump współpracował ze służbami rosyjskimi i ma tę informację, po, tak, tak, i on, i on, tak, i on, i on, te,
To już jest pewne. To już słyszałem, że Tusk mówił, że to już jest pewne.
Ale potem nie pamiętał pan premier, żeby coś
i on te informacje ma
No.
takiego mówił.
ze służb amerykańskich, także no to, i, i on po prostu jeszcze, który jest dzisiaj premierem, ale on to mówił na spotkaniu otwartym, set ludzi, czy jakby
Nie czynił takich sugestii. Pokazywaliśmy.
My polecamy panu premierowi, żeby obejrzał telewizję Republika.
nagrywanej, to, to jest niebywałe, że premier polskiego rządu takie...
My przypominamy takie e, wypowiedzi, które nagramy.
No ale, ale to tylko może zobaczyć w telewizji Republika. Obawiam się, że jednak Donald Tusk,
Jak również spotkanie tutaj na
Ogląda, ogląda.
ale
Ogląda, ogląda.
szczycie.
traktuje to chyba jak rózgę taką od Mikołaja, no ogląda, bo ogląda, bo tam go...
Ale panie pośle, dobrze, sukcesy są, bo czytaliśmy, chociaż z tego sukcesu tam no, troszeczkę się wycofała Platforma Obywatelska ze względu na to, że chwalić się nie lubią. Masa makowa staniała o trzy przecinek czterdzieści jeden setnych procent.
Tak, to prawda.
Wszystko tańsze jest. To znaczy masa jest na razie tylko tańsza. No.
Masa na razie, no na razie
Wszystko, jeżeli chodzi o
Masa, na razie masa.
mamy to,
no,
Tak.
więc, więc coś jest, sukces
sukcesy.
Ale panie redaktor, tutaj już te tweety wszystkie zniknęły, bo ten pomysł gruchnął, no właśnie, no bo to jednak
jest. Bo się chwalić nie potrafią.
To są skromni raczej ludzie.
masa makowa, to są skromni ludzie, tak, już nie, nie byli w stanie podać innych produktów.
Skromni, skromni. No. Polakom to za...
To trzeba było masa makowa.
Jak się, jak się panu podoba interwencja rządu polskiego, żeby było więcej masła na, <laughs> na rynku i sprzedaż z rezerw strategicznych?
Znaczy, panie, panie redaktorze, no, no taki jest Donald Tusk, on sobie wyskakuje, e, e, to jeszcze też, który jest bardzo ekstrawertyczny, żeby nie użyć tu mocniejszych słów, no i wpisał w te rezerwy strategiczne.
<laughs> To jest niewiarygodne. Niewiarygodne to jest. Mamy ma, o, niech pan, masa kakaowa trzy czterdzieści jeden.
Ale
Spadła.
Proszę bardzo.
posypana żurawiną to już nie będzie w tej cenie.
Ale ceny, ceny tak spadło, że nawet tweet zniknął.
I w te rezerwy...
<laughs>
<laughs> Wszystko spadło i tweet spadł.
Wszystko spadło.
I tweet spadł.
Wszystko.
I w te rezerwy strategiczne wpisał T V N, Polsat i, i masło. Także to są trzy takie główne produkty strategiczne dla Donalda Tuska.
Tak.
Natomiast one się kompletnie nie wpisują w myśl ustawy w infrastrukturę krytyczną.
Ale je, mamy jeszcze
Także
Panie pośle, w
wodę.
czemu akurat
związku z tym, że
Mamy jeszcze wodę i mąkę, to jeszcze,
masło?
to jeszcze to nas może
No tyle tych produktów
jeszcze jest.
uratuje na koniec roku.
jest.
Nie ma jeszcze.
Warzywa trzeba by też wszystkie wpisać czterdzieści procent.
W związku z tym, że kończymy nasze spotkanie, proszę przyjąć serdeczne życzenia bożonarodzeniowe. Niech Pan Bóg błogosławi, ale to jest ten też czas na, na te życzenia od Pana dla naszych widzów.
Zdrowych, spokojnych, rodzinnych świąt, wszystkiego co dobre od narodzonego Pana dla wszystkich Państwa i przede wszystkim dla Domu Wolnego Słowa, dla dziennikarzy, dla wydawców, bo tam za nami też cała grupa
Sztab ludzi pracujących,
Zgadza się.
osób, sztab ludzi pracuje,
tak jest.
Wydawcy, wydawcy, pokażmy, wydawcy są, tam są, tam są, <laughs> wydawcy tam, tam są wydawcy.
gdzie pozdrawiałem, naprawdę to jest też, wiecie Państwo, żebyśmy, żebyśmy my tutaj się znaleźli, to też cała grupa osób musi na to pracować.
Tam.
Tych wszystkich, którzy wspierają Dom Wolnego Słowa, serdecznie za to dziękuję i też proszę o to wsparcie, bo szanowni Państwo, nas nie ma też jako tych, którzy chcą deklamować te, te, te swoje przekonania bez domu wolnego słowa. No, zwyczajnie tego byście wszystkiego nie widzieli, jak chociażby to właśnie przestępcze przejęcie mediów publicznych.
Bardzo dziękujemy. My również przyłączamy się do tych życzeń Państwu.
My również życzymy wszystkiego najlepszego Państwu.
Oby na pierwszym miejscu zawsze był Jezus Chrystus w Państwa domach, sercach i to jest najważniejsze.
Miłości, proszę Państwa, największej siły dla, dla wszystkich Państwa. Miłości. Nie ma większej siły.
Wesołych świąt. Wszystkiego najlepszego.
Wesołych świąt. Do zobaczenia.
Wesołych świąt.
Wesołych świąt.